Cześć, jestem FootballFan434 i dzisiaj będzie mega specjal. Będziemy otwierać aż 9 saszetek z Match Attax. Dawno tego nie otwieraliśmy, tak samo jak Card Champions, ale nie martwcie się, to powróci. Właśnie, to w ogóle. Zrobiłem takie swoje karty. Nie wiem, jak wam się podobają. Jest to znak Bayernu Monachium i znak FC Barcelony. Są moje same zrobione. Z parą musiałem poświęcić parę kart z tego sezonu, no ale jak myślicie, podobają wam się? Piszcie w komentarzach. Dobra, to otwieramy mega specjala. Następny odcinek postaram się, żeby to był Champions. O. To dziękuję patrzeć na takie złote klub kartę, to będzie Eka do wymiany. Mam to już. Pierwsza złota. Jest tu jeszcze parę bazówek, a my szukamy złotych. Mamy tu parę jeszcze bramkarzy, to jest Jagues Ozua, Hoger, klub, kolejna klub karta. Jest to znaczek, którego nie miałem. Nie wiem, co to jest za klub, niestety chyba jakiś mało znany. Aginer i Szakaj. Ginczek. Fec. Chyba jakaś będzie dobra karta. Klok. Weidenfeller. I mamy Match Winnera. Bardzo dobra karta. Jeszcze jej nie miałem. Fajnie, fajnie. O, uważajcie. Czekaj, bo mi spadło. Czekajcie. Fajne saszetki. Fajne, bardzo fajne saszetki. Dzisiaj jeszcze otworzymy kolejną. Dobra, zobaczymy, co teraz wylosowaliśmy. Jung, Volando, Schmetzerbach i Emi. Dobra, otwieramy kolejną.
Wagner. O, ktoś z BVB. Sokratis. Spahić. Bramkarz i bramkarz. Gundogan. Kolejna. Jakiś Angriff. I mamy Star Spiller. Kolejna złota i kolejne sukcesy w naszej kolekcji tegorocznej. Za niedługo postaram się otworzyć boksa, to chyba będzie wam dla was fajnie. Zimling. Shafter. Rudy. <laughs> Rudy. Baufman. Mamy kolejnego match winnera. To już jest zapewnione, że to jest takie fajne karty nam się trafiły. Po prostu nie wiedziałem, nie spodziewałem się aż takiego. I macie na specjala nasze Match Attax i takie dobre karty. Oczywiście to jeszcze nie koniec specjala. To jeszcze nie wszystko. Huntelaar, Soto, Stint. Ale dokończymy sobie jak się to specjala na kolejny odcinek, bądź na jakieś parę odcinków, które będziemy otwierać boksa. Dobra, otwieram ostatnią saszetkę. Będzie jakaś złota. Polański. Ujoza. Klub karta jakaś. Mamy WFR Allen. Kolejna znaczek. Kolejny. Anderson i Kakao. No to było wszystko w tym specjalu, w tym odcinku, ale będziemy otwierać jeszcze kolejnego. Nie bójcie się, że to już koniec i jeszcze raz bardzo wam dziękuję, że dobicie aż 100 widzów. Już mam pewnie jakieś 108, obecnie mam 118 czy 100, czy 119, ale super, no nie spodziewałem się tego, bo tak dobre, tyle subów i dziękuję wam za wszystko, cześć.